Dzień dobry. E, Państwo szanowni, mamy oficjalny termin następnego pay-per-view. No, oczywistą oczywistością było, że będzie to Death Before Dishonor i że będzie to lipiec, a teraz wiemy już dokładnie. Piątek dwudziestego szóstego lipca, czyli dokładnie za dziesięć tygodni. I miejmy nadzieję, że gdy wiadomo już o tym terminie, to będzie to z korzyścią z tym, co będziemy obserwować w ringu, że jest do czego dążyć. A teraz zobaczmy, do czego dążyć będą w najnowszym epizodzie tygodniówki Ring of Honor. Na dzień dobry Proving Ground Match Kyle Fletcher kontra Mentalo. A przypomnę, że Proving Ground Match, czyli ten drugi, ten nie mistrz, jeżeli wygra lub przynajmniej osiągnie limit dziesięciu minut, to wtedy zyska title shota na pas tego drugiego, czyli w tym wypadku pas R O H T V. Szanowny pan Mentalo to jest wrestler z dwudziestosześcioletnim doświadczeniem, no, dla którego jest to debiut w ringu R O H. No i ledwo ro-, rozbrzmiał gong, już Fletcher zaatakował oponenta poprzez running kick i Kyle dzięki temu spokojnie sobie przeważał nad rywalem. Tam zobaczyliśmy między innymi vertical suplex w jego wykonaniu. Mentalo low drop kickiem wrócił do gry. Tam był też moonsault z narożnika poza ring oraz już w ringu leg drop z narożnika. No i do tego też dość mocny forearm i pump strike. Potem Kyle stopuje rywala poprzez spinning kick i dokłada też Dragon Suplex. Za chwilę jeszcze Brainbuster, no ale jednak okazuje się to za mało na pinfall na szanownym panie Mentalo. Mentalo jeszcze próbował, ale po otrzymaniu kopniaka dał się następnie złapać na pile drivera, no i mamy raz, dwa, trzy dla R O H T V Championa. Prawie sześć minut, no całkiem spoko. Mentalo troszkę się postawił mistrzowi, może nawet i szkoda, że nie zdecydowali się, żeby on wytrwał tutaj te dziesięć minut, no ale łapkę w górę można dać. Jay Lethal i Satnam Singh, a po drugiej stronie Dark Order w składzie Evil Uno i John Silver. No, Satnam Singh, wielki chłop jak widać, jak podaje Cage Match, dwieście osiemnaście centymetrów wzrostu, czyli pięćdziesiąt pięć centymetrów jest to więcej niż John Silver. Jay Lethal zaczął walkę i z Evilem Uno te-, technicznie się no, miziali. John Silver z kolei wykazał się odwagą i chciał pojedynku z tym drugim, z tym dużym gościem. Evil Uno uważał to za zły pomysł, ale John uparł się i, no i dostał to, czego chciał. Silver próbował atakować kopniakami, ale szanowny pan Singh no niemal od niechcenia go powalił. Uno i Silver razem próbowali iść na giganta, ale tak naprawdę na nic się to nie zdało. Satnam miał cały czas na plecach Johna, kiedy wykonywał Evilowi Uno chokeslama. No a potem no, wydawało się, że Silverowi może nawet uda się ze sleeper holdem na gigancie, ale Jay Lethal wtedy poczęstował go super kickiem, no i za chwilę Lethal Injection załatwiło sprawę do końca.
No, e, robi wrażenie ze swoimi gabarytami Satnam Singh. E, no, pewnie jednorazowo panowie się pokazali, tak sobie gdybam, a, a może się mylę i byłoby okej, bo byłoby ciekawie zobaczyć ich przeciwko na przykład Gates of Agony czy The Undisputed Kingdom. Teraz wędrujemy za kulisy, gdzie mamy panów z Iron Savages. Panowie mówili o tym, że kończą już, już z robieniem sobie żartów i czas na poważne, na, żeby na poważnie się zabrać do rzeczy, dlatego koniec pomijania ich i wkrótce zabiorą nas do T T City. Gdziekolwiek się to znajduje. A co wyjdzie z tych zapowiedzi, to się przekonamy wkrótce. Teraz zaś wracamy do akcji w ringu i jak mówimy o akcji, to teraz mamy Annę Jay w akcji. Jej przeciwniczką była szanowna pani Tara Zeb. No, niemal od razu Anna Jay zdobyła przewagę i no, można powiedzieć, że maltretowała rywalkę na macie i też na linach. Spinning Heel Kick w narożniku, następnie Gory Bomb. I wtedy byłby pinfall, ale Anna Jay chciała się jeszcze troszeczkę pobawić, więc sama ten, tą próbę pinu przerwała. Dalej założyła sleepera i no i po prostu tyle, że zamiast poprzez pinfall to mamy zakończenie poprzez submission. Anna Jay zaczęła w Ring of Honor od porażki z Miną Shirakawą, ale teraz no, notuje już czwarte zwycięstwo z rzędu. Pozostajemy przy płci pięknej, Rachel Ellering kontra Skye Blue. We wrześniu ostatni raz widzieliśmy panią niebieską, zatem welcome back, a w zeszłym roku jedenaście zwycięstw przy zaledwie jednej porażce. Co ciekawe, Skye Blue nie przyjęła przed walką uścisku dłoni od panny Ellering, no i po chwilowej zabawie w technikę, gdzie to Rachel radziła sobie z tym lepiej, zobaczyliśmy w jej wykonaniu Gut Wrench Suplex, natomiast no, przy próbie sentonu Skye Blue, Blue w, w odpowiedniej chwili wystawiła kolana i to ona przejęła inicjatywę. Pani Niebieska obijała oponentkę w ringu i też i poza ringiem. Rachel zatrzymała to w końcu dość mocnym clotheslinem, no i ponownie dzięki temu przewaga była po jej stronie. Rachel no, tym razem pomyślnie wymierzyła senton, były próby pinu z obu stron poprzez no, różnego rodzaju roll-upy, tak mówiąc prosto. Skye Blue trafiła z superkickiem, a to otworzyło jej drogę do wymierzenia Code Blue, a jak Code Blue to oczywiście mamy raz, dwa i trzy, mamy zwycięstwo dla Skye Blue, mimo że to Rachel większość czasu przeważała. Dość średnie, no nie, nie mówię, że to była tragedia, ale nic tam mnie za bardzo nie zachwyciło. No, może to ja akurat spodziewałem się czegoś lepszego, ale po prostu mi to ta walka była i przeminęła. A Rachel Ellering notuje czwartą porażkę z rzędu. Następna rzecz to zakulisowe promo ze strony Angelico i Serpentico, którzy no, mówili o tym, że są już zmęczeni tymi ciągłymi atakami ze strony chłoptasiów Marii, ale zapewnili, że to jeszcze nie koniec i zwrócili się do Marii i jej chłopców, że paskudnie to dopiero będzie.
A zanim zrobi się paskudnie, to najpierw przejdziemy przez kolejne starcie w ringu. John Cruz i Levi Knight kontra Darius Martin i Action Andretti. No, początek całkiem wyrównany. Najpierw Knight i Martin, potem Cruz i Andretti. Oni, oni poszli akurat bardziej w szybkość. No, się zrobił chaos i cała czwórka była w akcji. Ta pierwsza dwójka wyleciała z ringu, ale potem Levi Knight zrobił zmianę, zmianę zrobił w taki sposób, żeby Martin tego nie widział i dzięki temu mógł go zaskoczyć kopniakiem. Darius był więc w defensywie kilka minut, potem rzecz jasna hot tag i Action Andretti nie do zatrzymania. John Cruz dostał kombinację backbreaker plus neckbreaker, a potem Andretti skoczył poza ring na obu oponentów. Doszliśmy do tego, że ponownie cała czwórka w ringu, Levi Knight wypada po podwójnym superkicku, a John Cruz przyjmuje takie, no trzeba powiedzieć, dość fajne combo. Dropkick plus German Suplex. No i na koniec jeszcze Levi Knight otrzymuje podwójny slam i mamy, proszę Państwa, pinfall. No, całkiem spoko. Chyba już to dzisiaj mówiłem te dwa słówka, ale a niech będzie, całkiem spoko. No tyle, ile można było oczekiwać od walki na tygodniówce, no i to w takim całkiem żwawym tempie. No, bo moim zdaniem przed walką można było się obawiać, że zrobią z tego taki dwuminutowy squash, a dostali tych minut prawie osiem, no i oby tak częściej. Na przykład u The Righteous albo Nyla Rose. Oto drugi zaplanowany na dziś Proving Ground Match. Mistrzowie tag teamowi The Undisputed Kingdom, a po drugiej stronie Jason Geiger i London Lightning. Przypomnę, że pana Geigera widzieliśmy dwukrotnie w zeszłym roku i obie te walki były na, zas- na zasadach Pure Rules, a pana Londyna też widzieliśmy dwukrotnie w marcu tego roku. Między innymi ośmiominutowe starcie z Evilem Uno. Szanowny pan Geiger no dość wcześnie, pra prawie że zaskoczył Bennetta cross arm breakerem, prawie, ponieważ no jednak Mike nie dał sobie w pełni tego założyć. Generalnie Jason stawiał na styl M M A, więc obaj panowie mistrzowie wkroczyli do akcji. Jason więc się ratował zmianą, Londyn skutecznie atakował jednego i drugiego i efektem tego był między innymi nearfall po Spinebusterze. Lightning potem otrzymał z kolei kombinację pop-up plus forearm i był więc w defensywie przez dłuższy moment. Tam zobaczyliśmy między innymi kombinację Death Valley Driver plus Running Knee. Geiger wchodzi w ramach hot tagu, Taven dostaje suplex, a Bennett otrzymuje butterfly suplex. Pan Londyn mocnym ciosem zostaje znokautowany przez Bennetta, zaś Geiger po otrzymaniu tak za plecami dostał atak od Tavena, chwilę później dostaje Rockstar Supernova, no i tym samym po zaledwie pięciu minutach walki mamy zwycięstwo po stronie drużynowych mistrzów.
A jako walkę wieczoru tego odcinka mamy trzeci Proving Ground Match, tym, tym razem u płci pięknej, Athena kontra Nicole Matthews. A pannę Nicole też widzieliśmy już w zeszłym roku w lipcu w potyczce z Leilą Hirsch. No i jeszcze taka ciekawostka, że panie te dwie dwa razy spotykały się w ringu w Federacji Shimmer i dwa razy to Nicole Matthews wychodziła wówczas z tego zwycięsko. A jeżeli chodzi o ten pojedynek, to Nicole mogła tutaj liczyć na spore wsparcie ze strony publiki i na początku toczyła wyrównany techniczny bój z mistrzynią. Athena więc potrzebowała wyjść na chwilę z ringu, żeby przemyśleć strategię, a to jej się opłaciło, bo udało jej się potem powalić Nicole na matę i wymierzyła jej dość taki no dość mocny forearm i jeszcze spinning splash do tego. Athena stała się więc stroną dominującą, trzymała oponentkę w abdominal stretch, ale Nicole zdołała się z tego wyswobodzić i też przeprowadziła tam no, kilka prób pinu. Szanowna pani Matthews wymierzyła neckbreaker i cały czas trzymając Athenę za rękę dołożyła też lariat i Northern Light Suplex, a to wszystko dało tylko lub aż nearfall. Athena odpowiedziała mocnym ciosem, za chwilę lungblower oraz baseball slide, po którym to Nicole znalazła się na podłodze. Athena nie traciła czasu, tylko sprowadziła pannę Matthews z powrotem do ringu. Następnie mamy O-Face z narożnika i mamy pinfall dla mistrzyni. A nie był to jeszcze koniec, bowiem Athena dalej męczyła Nicole już po zakończeniu walki, jak teraz widzimy, a do tego założyła jeszcze crossface i wtedy to na ring przybiegła Queen Aminata, która kopniakiem przerwała wspomniany crossface, a za chwilę mocnym headbuttem wyeliminowała Athenę z ringu. Znokautowana Athena leżała na podłodze, a królowej oczywiście nie umknęło, że w ringu pozostał pas mistrzowski kobiet. <clears throat> No i proszę. siedem minut dali na main event i od razu, jak to się fajnie ogląda, a nie takie dwuminutówki, które Athinie no też zdarzało się miewać nieraz. No czyli generalnie podobna sytuacja jak w tym tag team meczu Andretti i Martin kontra Cruz i Knight. No tak, patrzcie Państwo w ten sposób. Mamy aż trzy w tym odcinku Proving Ground mecze. No i co? I w żadnym z nich nie udało się poskromić mistrza. A moim zdaniem można było w jednym z tych pojedynków to zrobić, a tak dokładnie to w pojedynku Kyle'a Fletchera. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że był to pierwszy z tych Proving Ground meczy, no a to wtedy potem byłaby ta myśl, że no tutaj to się stało, więc czy stanie się to i w tych następnych pojedynkach.
A po drugie dlatego, że z tej trójki, z tych trzech Proving Ground meczy, moim zdaniem najlepiej by to pasowało. No to tak, panowie z The Kingdom mieli remis z The Infantry, to powiedzmy, że tutaj im jeszcze odpuścimy. Athena jest taka dominująca, no i ona też ma program z Queen Aminatą, jak na to wychodzi. No a Kyle Fletcher, no ja, ja nie mówię, że Kyle miałby dzisiaj przegrać. Niech po prostu upłynie sobie ten czas dziesięć minut, tak samo jak to było w przypadku Undisputed Kingdom kontra The Infantry te kilka tygodni temu. I myślę, że wszyscy byliby zadowoleni. Ten Mentalo, on dostałby title shota za jakieś, nie wiem, dwa tygodnie na przykład, dwa, trzy tygodnie. Tego title shota oczywiście by przerżnął, ale już byłaby po prostu jakaś zapowiedziana wartościowa walka, mniej lub bardziej wartościowa walka za te powiedzmy dwa, trzy tygodnie. Dlatego jeszcze raz, no szkoda, że zrobili tutaj trzy do zera dla mistrzów, a nie dwa do jednego. Ale generalnie całkiem spoko epizod, trzyma się ten poziom dość solidnie i oby tak dalej. No to przyjemnego weekendu. Oglądajcie Ring of Honor!